Dzisiaj składamy to gówno do końca.
Przyjechałem na wsparcie. Kuba, opowiadaj, co tu się dzieje.
Mamy gotowe wszystko prawie. Zostało założyć hamulce, jakieś pierdoły, rurka od magla, jakieś gumki na, na elementach zawieszenia. Trzeba zdjąć blokadę.
Tak, bo tu Straż Miejska przyjechała i...
Blokada zdjęta. Sprzętu na dzisiaj mamy tak. Końcóweczki, takie fajne. Teflonowe w oplocie jak coś.
Sportowy samochód, także musi być tutaj dobre hamowanie.
Mamy tarczuszki, fajne do wrzucenia, ładne, nowe. A jeszcze błotniki.
Czekaj, no bo tu chciałem z pasy pokazać. Kolego, to chyba po dzwonie było.
Ojej.
Walkę toczyliśmy z tryskami, bo nasze lutowanie sprzed trzech miesięcy okazało się średnie. No właśnie, patrzcie to, ja...
O Jezu.
O, o bo. Przednie, przednie składałem ja, tylne składał Kuba, więc jak się zabije, to będzie raczej moja wina niż jego.
O. Ja. Sobie gwintujesz, to ja zobaczę, jak te przewody powinny tu iść. Chyba słyszałeś, ile rajdzi wywalili na R trzy dwa? dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych bez robocizny. A wiecie, ile poszło na preludę? Jeszcze więcej. Bez robocizny na... Razem z samochodem, nie wiem czy dziewięć koła na razie. Wszystko jasne. Nie mając drugiej preludy, bym tego nie złożył. Tu jest taka rurka. Tam widzisz? I ona musi być podłączona do tych miechów. Widziałem, że, że oglądał ostatni film, więc pozdrawiam Pawła.
Panie to w ogóle dzisiaj mi napisał. Dalej będziemy robić, to przywieź mi podnośnik i klucze i...
I może jeszcze frytki do tego.
Patrz. Spełni moje trzy życzenia, kurwa, tylko muszę ją wytrzeć.
Jest jeszcze, o właśnie, jest jeszcze przypał. Dodałem lampy do, do zrobienia i jak widzicie, nie są zrobione.
<laughs>
I co, Kuba? Wkładamy ten zawias?
Weź, jakie druciarstwo zrobiliśmy na dole?
O, widać. Czekaj. O. Bo trzeba było zrobić proxy na maglownicy. Chyba zakładamy heble, a najpierw trzeba skręcić zawias, nie?
Nie wydrukowałeś sobie jakichś momentów, jak to powinno być? A,
Ty jesteś. Obracam. To ja.
typ niepokorny.
Strasznie długie te przewody są. Udało się wyciąć kawałek nadkola i trzeba rekonstruować też spód. Będzie wstawiany z czego innego. Z czego to jest blacha? Z Opla.
Złożyłem błotnik. Problem ze pasem jak zawsze. Tutaj mamy komplet, na to spoko wyglądać. Jeszcze wrzucimy sobie... Mm, wrzucimy sobie progi. Tylko że po progi muszę iść gdzie indziej. A przecież tego nie założę. To są kobyłki. Przejdziemy sobie jeszcze do środka, który pasowałoby wysprzątać. Ojejku, jakie to jest wąskie. Ja u siebie mam obszytą i to tak grubo, ale nie było to tak rozpieprzone jak tu. Ale dobra, yy... złożymy jeszcze wnętrze. To mamy kanapę. To to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego.